Witam, dziś pokażę Wam kamerkę ukrytą w kluczykach do samochodu. Kamerka nagrywa wideo w formacie AVI w rozdzielczości 720x480 pikseli. Może także robić zdjęcia w rozdzielczości 1280x1024. Przyjmuje karty od 128 MB do 32 GB pamięci. Zobaczmy, co jest w środku. Oczywiście znajduje się kamerka. Dalej. Kabel USB i jakaś chińska instrukcja obsługi. Sama kamerka. Z przodu posiada dwa przyciski. Przycisk załączania, robienia zdjęć i nagrywania. Aby zrobić zdjęcie, po prostu klikamy przycisk. Aby nagrać film, przytrzymujemy. Teraz film się nagrywa. Przytrzymujemy znowu. Film się już nagrał. Możemy wyłączyć kamerę. Tutaj mamy złącze USB i slot kart pamięci. Tutaj nie mamy nic. Taki bryloczek. Tutaj oczywiście z przodu jest kamera i mikrofon, ponieważ bryloczek nagrywa filmy z dźwiękiem. Przykładowy film z tego bryloczka będziecie mogli zobaczyć na końcu tego filmu, czyli zaraz. A w następnym odcinku zobaczycie różne takie mniejsze rzeczy z Chin, na przykład różne lampki, ludziki na USB i takie tam. Pozdrawiam z FromChinaPL.